Nowa Wielka Trójca powraca. McLaren jako pierwszy pokazał nowe wcielenie swojego flagowego hypercara. Dacia podnosi rękawicę rzuconą przez Chińczyków, czyli poznaliśmy zupełnie nowy model nazwany Bigster. Jeep zapowiada nowego Compassa, a Volkswagen zamyka rozdział o nazwie Tiguan Allspace i zastępuje go modelem Tayron. Witam Was bardzo serdecznie w naszym cotygodniowym podsumowaniu najciekawszych newsów ze świata motoryzacji. Jesień w pełni, a to oznacza wysyp nowych premier. Dlatego, nie przedłużając, ja jestem Artur, a Wy oglądacie Motoradar na kanale Cartoteca. Jedziemy! Volkswagen wprowadza na rynek nowego SUV-a, Tayrona, który zastąpi Tiguana Allspace. Ten model o długości 4 metrów i 77 cm wyróżnia się większym rozstawem osi, co przekłada się na przestronniejsze wnętrze i pojemniejszy bagażnik. Tayron dostępny będzie w wersji 5- i 7-osobowej, oferując od 850 do 2090 litrów przestrzeni bagażowej. Wnętrze Tayrona jest podobne do Tiguana z nowymi detalami, takimi jak przeprojektowane boczki drzwi oraz ozdobne listwy. Użytkownicy drugiego rzędu będą mogli cieszyć się własną strefą klimatyzacji oraz dodatkowymi uchwytami na napoje. Oczywiście to Volkswagen, dlatego pod maską Tayrona znajdziemy różnorodne silniki od 150 do 272 koni mechanicznych. W ofercie dostępne będą jednostki benzynowe, w tym hybrydy plug-in, które zapewniają do 100 km zasięgu na jednym ładowaniu. Wkrótce poznamy pełen cennik, a pierwsze egzemplarze trafią do salonów w marcu 2025 roku z cenami startującymi od około 190 tysięcy złotych. Alpine zaprezentował swój drugi elektryczny model A390, który ma pomieścić komfortowo 4 dorosłe osoby. Francuski producent z dumą nazywa go Sport Fastbackiem, unikając określenia SUV, mimo że w rzeczywistości to pojazd użytkowy o sportowym charakterze, który ma na celu zwiększenie udziału marki na rynku premium. Prototyp, który możemy już zobaczyć, ma 85% cech finalnej wersji, choć nie znajdziemy w nim otwieranych pod wiatr drzwi ani słupka B, jego ogólny design z charakterystycznym pasem przednim i prostym tyłem pozostaje spójny i atrakcyjny. Alpine A390 korzysta z platformy AMP R Medium, znanej również jako CMF EV. Na tylnej osi pojazdu znajdują się dwa silniki, a trzeci umieszczony będzie z przodu, co sugeruje, że moc będzie głównie przekazywana na tylną oś. Producent obiecuje, że A390 ma zapewnić niezwykłe doznania podczas jazdy dzięki aktywnemu wektorowaniu momentu obrotowego i precyzyjnemu układowi kierowniczemu. Choć moc A390 pozostaje na razie tajemnicą, można spodziewać się wartości w przedziale od 400 do 500 koni mechanicznych. To kolejny krok w kierunku stworzenia sportowej i elektrycznej marki, która z pewnością przyciągnie uwagę klientów. Wkrótce na rynek wejdzie również model A290, a w planach jest jeszcze A310, które ma konkurować z Porsche 911. Jak sami widzicie, ambicje Renault wobec Alpine są ogromne, a firma stara się zbudować markę, która zyska uznanie wśród miłośników sportowych samochodów. Pozostaje nam jedynie czekać na premierę A390 w przyszłym roku. Jeep zaprezentował zwiastun nowego modelu, który ma zadebiutować w przyszłym roku. To istotna zmiana, gdyż obecna generacja Compassa nie spełnia już rynkowych standardów i ustępuje konkurencji w wielu aspektach. Nowy Jeep Compass zbudowany będzie na nowoczesnej platformie STLA Medium, znanej już z modeli Peugeot 3008 i 5008. SUV zyska na rozmiarach, co przełoży się na większą przestrzeń wewnętrzną i pojemniejszy bagażnik. Jednak jego wymiary pozostaną w granicach segmentu C i D z długością wynoszącą około 4,5 do maksymalnie 4,6 metra. Stylistyka nowego Compassa pozostanie wierna marce z kanciastym nadwoziem i charakterystycznymi cechami, które odróżniają go od konkurencji. W gamie napędowej nowego modelu pojawią się opcje elektryczne i hybrydowe. Wersja elektryczna wykorzysta baterię z Peugeota 3008, oferując zasięg do 700 km w wariancie long range. Hybryda plug-in będzie łączyć silnik 1.6 turbo z baterią o pojemności 21 kWh, a potencjalnie dostępna będzie też wersja MHEV z silnikiem 1.2 PureTech o mocy 136 koni mechanicznych. Produkcja nowego Jeepa Compassa wystartuje z włoskiej fabryki Melfi, a producent zapowiada również powrót modelu Renegade, który w nowym wydaniu ma być mniejszy i w pełni elektryczny, choć jeszcze brak oficjalnych informacji, Renegade może znaleźć swoje miejsce na europejskim rynku. Kalifornijska firma Oilstainlab zaprezentowała superauto HF-11, które zostało opisane przez swoich twórców jako niezrównoważone. Pojazd charakteryzuje się imponującą prędkością obrotową silnika sięgającą 12 tysięcy obrotów na minutę. HF-11 jest następcą modelu half-11, który zyskał popularność dzięki testom przeprowadzonym przez dziennikarzy magazynu Top Gear. Auto zbudowane na zamówienie wykorzystuje unikalny karbonowy monokok, którego projektowanie zajęło inżynierom 3,5 tysiąca godzin przez 2 lata. Dzięki temu konstrukcja zapewnia wyjątkowe bezpieczeństwo oraz możliwość komfortowego zmieszczenia kierowcy o wzroście nawet do 190 cm. Pojazd będzie dostępny w dwóch wersjach napędowych: spalinowej z silnikiem o mocy 650 koni mechanicznych oraz elektrycznej z obiecującą mocą 800 koni mechanicznych. Oba warianty ważą poniżej tony, co gwarantuje doskonałe osiągi. HF-11 wyróżnia się także nowoczesnym systemem aerodynamicznym oraz minimalistycznym designem, który podkreśla jego sportowy charakter. Powstanie zaledwie 25 egzemplarzy tego modelu, A cena startowa wynosi 1 850 000 dolarów. Jak zapowiadają bracia Bryden, twórcy OSL, ich celem jest dostarczenie analogowej radości z jazdy i spełnienie marzeń entuzjastów motoryzacji. Rolls-Royce zaprezentował nową wersję swojego luksusowego modelu Ghost. Chociaż zewnętrzne zmiany są subtelne, skupiają się na eleganckiej, minimalistycznej stylistyce z nowymi reflektorami i bardziej wyeksponowaną kratą Pantheon. Nowością są także inspirowane modelem Spectre tylne światła oraz możliwość wyboru dwóch nowych wzorów 22-calowych felg. Pod maską pozostaje znany silnik V12 6,75 litra o mocy 563 koni mechanicznych. Wnętrze wzbogacono o najnowszy system operacyjny Spirit, cyfrowe wskaźniki i nowoczesne materiały, takie jak drewno Grain Stained Ash, a także tkanina Duality Twill z bambusa. Rolls-Royce rozwija również opcję personalizacji, co oznacza jeszcze większe możliwości dostosowania samochodu do indywidualnych potrzeb klienta. Dostępna jest również wydłużona wersja Ghost Extended z dodatkową przestrzenią na nogi oraz model Black Badge dla bardziej dynamicznych kierowców, oferujący większą moc i wyjątkowe wykończenia w stylu Black Chrome. Na rynek wjeżdża nowa Dacia Bigster, czyli większy i bardziej przestronny odpowiednik popularnego Dustera. Samochód mierzy 4 metry i 57 cm długości, co przekłada się na obszerniejsze wnętrze i bagażnik o pojemności od 667 litrów. Nowy model wyróżnia się również nowoczesnymi jednostkami napędowymi, w tym hybrydą oraz wariantem 1.2 TCM HEV z fabryczną instalacją LPG, która oferuje zasięg ponad 1400 km dzięki łącznej pojemności zbiorników wynoszącej 99 litrów. W ofercie znajduje się także hybryda z silnikiem 1.6 oraz nowość 155-konna hybryda oparta na jednostce 1.8, która zapewnia lepszą dynamikę i niższą emisję spalin. Styl Dacia Bigster nawiązuje do Dustera, a wnętrze i wyposażenie są podobne do tego znanego z mniejszego modelu. Ceny nie zostały jeszcze oficjalnie podane, ale nieoficjalnie mówi się o kwocie około 100 tysięcy złotych za wersję bazową i 130 tysięcy złotych za hybrydę. Dacia Bigster dzięki swojej przestronności i oszczędnym silnikom zapowiada się jako interesująca propozycja dla osób poszukujących większego i wcale niedrogiego SUV-a. A tematem głównym dzisiejszego odcinka jest nowość w krainie hypercarów. McLaren W1 to prawdziwy przełom w świecie motoryzacji, łączący oszałamiające osiągi z zaawansowaną aerodynamiką i nowatorską technologią. Zbudowany wokół zupełnie nowego hybrydowego układu napędowego, McLaren W1 generuje niewiarygodne 1258 koni mechanicznych, z czego 915 koni pochodzi z 4-litrowego silnika V8 Twin Turbo, a kolejne 342 konie dostarcza moduł elektryczny wspomagający tylne koła. Co istotne, W1 jest samochodem napędzanym wyłącznie na tylną oś, co przy masie zaledwie 1399 kg daje imponujący stosunek mocy do masy wynoszący 899 koni na tonę. Pod względem osiągów McLaren W1 wyznacza nowe standardy w świecie supersamochodów. Przyspieszenie od 0 do setki zajmuje jedynie 2,7 sekundy, a prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do 350 km na godzinę. Na torze W1 pokonuje okrążenie o 3 sekundy szybciej niż McLaren Senna, co czyni go najszybszym samochodem drogowym, jaki brytyjska firma kiedykolwiek wyprodukowała. Kluczową rolę odgrywają tutaj zaawansowane rozwiązania aerodynamiczne, które w trybie wyścigowym generują aż 1000 kg docisku, 350 na przednią oś i 650 na tylną. I to właśnie aerodynamika W1 to jeden z najbardziej zaawansowanych systemów, jakie kiedykolwiek zastosowano w samochodzie drogowym. Wykorzystanie pełnego efektu przypowierzchniowego, znanego głównie z wyścigów Formuły 1, czyni McLarena W1 drugim w historii legalnym samochodem drogowym z taką technologią, zaraz obok Astona Martina Valkyrie. Samochód posiada dwa tryby pracy, Road i Race, z których ten drugi znacząco obniża wysokość zawieszenia oraz aktywuje pełne możliwości aerodynamiki. W trybie Race aktywne elementy takie jak przednie i tylne skrzydła dostosowują się do ruchów kierownicy, pedału przyspieszenia i hamulców, co pozwala na idealne dopasowanie aerodynamiki do aktualnych warunków jazdy. Tylne skrzydło nazwane McLaren Active Long Tail może wysuwać się do 300 mm poza nadwozie samochodu, a jego ustawienia są zmienne przez 4 silniki elektryczne. Co więcej, skrzydło działa także jako hamulec aerodynamiczny i system redukcji oporu powietrza, co zapewnia maksymalną stabilność i kontrolę podczas szybkich zakrętów. Podwozie McLarena W1 wykonane zostało z nowoczesnego włókna węglowego Aerocell, które zapewnia niezwykłą lekkość i sztywność strukturalną. Integracja foteli z monokokiem nie tylko pomaga w zmniejszeniu masy, ale także pozwala na skrócenie rozstawu osi o 70 mm, co korzystnie wpływa na prowadzenie. Wnętrze samochodu zostało zaprojektowane z myślą o maksymalnej funkcjonalności i ergonomii, tak aby każdy kierowca mógł znaleźć sobie idealną pozycję. W modelu W1 McLaren odchodzi od drzwi motylkowych. Tutaj zastosowano te typu Gullwing, czyli otwierane ku górze, które nie tylko dodają stylu, ale także poprawiają przepływ powietrza do chłodnic umieszczonych przy przednich nadkolach, co dodatkowo wspomaga system chłodzenia. Silnik W1 to prawdziwe arcydzieło inżynierii. Nowa 4-litrowa jednostka V8 MHP8 została zaprojektowana specjalnie pod kątem integracji z napędem elektrycznym. Silnik ten rozwija 9200 obrotów na minutę i generuje maksymalny moment obrotowy wynoszący 900 Nm, co sprawia, że dźwięk wydobywający się z wydechu na długo zostanie Wam w pamięci. Zastosowanie technologii z Formuły 1, takich jak silnik elektryczny o wadze zaledwie 20 kg i mocy 342 koni mechanicznych, kręcący się nawet do 24 tysięcy obrotów na minutę oraz akumulator o pojemności Niespełna 1,4 kWh zapewniają idealną równowagę pomiędzy mocą a efektywnością. Nowa ośmiobiegowa skrzynia biegów z podwójnym sprzęgłem jest w stanie obsłużyć moment obrotowy wynoszący łącznie do 1340 Nm, a dzięki aktywnemu dyferencjałowi samochód utrzymuje niesamowitą przyczepność nawet przy ogromnych prędkościach. Zawieszenie W1 jest inspirowane technologiami wyścigowymi, takimi jak tytanowe drążki skrętne oraz system zawieszenia typu pushrod, który minimalizuje ruchy pionowe samochodu podczas dużych prędkości. W trybie Race Plus zawieszenie sztywnieje, a samochód staje się prawdziwą maszyną torową, gotową na najbardziej wymagające zakręty. Hamulce to kolejny element na najwyższym poziomie. Ceramiczne tarcze o średnicy 390 mm zarówno z przodu, jak i z tyłu wraz z sześciotłoczkowymi zaciskami na osi przedniej i czterotłoczkowymi na tylnej pozwalają zatrzymać samochód z prędkości 200 km na godzinę na dystansie zaledwie 100 metrów. McLaren W1 to kwintesencja nowoczesnej inżynierii motoryzacyjnej łącząca niewiarygodne osiągi, zaawansowaną aerodynamikę i luksusowe wykończenie. Jego unikalny napęd hybrydowy, genialne rozwiązania aerodynamiczne oraz zaawansowane zawieszenie sprawiają, że jest to samochód o niezrównanej wszechstronności, idealny zarówno na tor, jak i na drogi publiczne. Populacja nowego flagowca McLarena zamknie się na poziomie 399 egzemplarzach, a cena jednego rozpoczyna się od 10 milionów złotych. I teraz zasadnicze pytanie, jak odpowiedzą na to Ferrari i Porsche? I to już wszystkie informacje, jakie dla Was przygotowałem w tym odcinku. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz pod filmem. A jeśli jeszcze tego nie robicie, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, a wtedy nie przegapicie kolejnych materiałów, jakie dla Was szykujemy, takich jak na przykład ostatni wideo felieton, w którym omówiłem dla Was aktualną sytuację na rynku motoryzacyjnym. Gorąco polecam Wam ten film. Tyle ode mnie na dziś. Widzimy się tradycyjnie w niedzielę o godzinie 14, a póki co trzymajcie się ciepło. Cześć!